Witam Państwa. Jak to zawsze w soboty przedstawiamy Państwu na łamach naszego kanału Gazetki Sklepowe gazetkę promocyjną Lidla, która już obowiązuje od poniedziałku. I jak to w Lidlu bywa, same promocje i okazje. Znajdziemy bardzo duże okazje na produkty iberyjskie, więc w Lidlu zaczynamy tydzień iberyjski. A na pyszny początek dnia, czyli na pyszne śniadanie, Lidl przygotował produkty i dobre promocje. A do tego naszego śniadania polecamy rozgrzewające napoje, które przygotował dla nas Lidl w dobrej cenie. Ale również polecam Państwu na wieczory pyszną czekoladę na gorąco. Bardzo ciekawą nową ofertą dla pań są kosmetyki Lidla firmy Cień, które składają się z minimum 90% z naturalnych składników. I oczywiście kupując 3 produkty zapłacimy za 2 i możemy je mieszać dowolnie. Zachęcam Państwa do spojrzenia na przepiękne rośliny, którymi możemy udekorować nasze domy czy mieszkania. I w dodatku niektóre wybrane rośliny kupimy drugą roślinkę aż 40% taniej. I to raczej na tyle dziś z mojej strony, a ja już Państwu dziękuję, życzę udanych zakupów w Lidlu. Bardzo zachęcam nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia w dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z promocjami. I już teraz bardzo Państwu dziękuję za każdą łapkę w górę pod filmem. A zatem pozdrawiam Państwa oraz do usłyszenia w następnych promocjach.